Czy na pewno tak?
O, jesteście! Oto za moimi plecami wisi zdumiewający projekt wehikułu czasu.
Zdumiewający, faktycznie. To po środku to kanapa?
Niezupełnie. To sofa. Do sofania w czasie. Stoi na zewnątrz.
Nie zauważyłem.
Wierz mi na słowo, stoi tam. No, do roboty. Jakbyście mieli jakieś problemy, pytajcie.
O, oj. Uważaj.
B.
Tu.
Jakiś problem, kochani?
Tak, i to poważnie. Nijak nie możemy znaleźć sprężyn, nie mówiąc już o tej, o tym czymś od spychacza.
To mi przypomina, że kiedyś próbowałem zwodować w naszym stawie łódź podwodną. Niezbyt chlubny był to epizod w moim życiu. Dość powiedzieć, że sporo różnych przedmiotów leży do dziś na dnie stawu.
No i?
No i dajcie mi trochę czasu, to zaprojektuję dźwig, którym wyciągniecie ten złom z dna. Powinny się tam odnaleźć i sprężyny, które miały sprężać powietrze, ale nie za bardzo sprężyły. No i rzeczony spych, którego zainstalowanie ostatecznie pogrążyło mój odważny projekt w mule.
O matku, to musiała być spektakularna klapa. <laughs> Aż się boję pomyśleć, co by było, gdybyśmy musieli z dzielnym psem Reksiem płynąć w podróż podwodną dookoła świata zamiast w przeszłość.
Może nie gdybajmy, tylko weźmy się do roboty. Idźcie sobie gdzieś, bowiem potrzebuję skupienia.
Byliśmy gdzieś, ale już jesteśmy.
W samą porę, bo oto kończyłem.
Ktoś się uwinął, ho, ho!
Panowie, oto schemat dźwigu, zwanego dalej żurawiem. Żuraw należy wybudować na brzegu stawu, zwanego dalej stawem. Żuraw napędzany jest siłą mięśni chomika Diesla, który niejedno już przeszedł, więc i z żurawiem sobie poradzi.
Mały zuch.
Właśnie. Wreszcie na koniec komandor Kretes, zwany dalej Nurkiem.
Raczysz sobie, kogucie, żartować.
Ubierze się w piecyk magnetyczny i wskoczy do lodowatej wody.
No nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Ty potworze! Dlaczego znowu ja?
Bo jesteś ślepy jak kret.
Czyli widzisz w ciemnościach, a w stawie jest wyjątkowo mętnie, a więc ciemno.
Mętnie to ty tłumaczysz. Ale niech wam będzie. Kret wskoczy do wody, kret wyłowi złom, najwyżej biedny kret się utopi, a wtedy będziecie płakać.
Nikt się nie utopi, spokojna głowa. Niechże tylko kret uważa na węgorze elektryczne, co się zalęgły w akumulatorze na dnie.
O matku! Ależ tu się zrobił śmietnik i w tym wszystkim twoje buraki, Reksiu, jak stały, tak stoją. Oto ante gra. Gustowne lokum, Reksiu.
Hał, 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 hał.
O matku, da się pójść w tę stronę. No, no, no.
Reksio i Kretes ruszyli nową ścieżką, która zaprowadziła ich nad...
Staw. Kto by się spodziewał? Po drugie. F. N. Podep. Teraz. Ru. Ja. O, a to. O. Je. Sznu. No, no. No. Nadej. Diz. No. No. Ma.
I tak dzielny pies Reksio wybudował dźwig zwany dalej żurawiem.
No niestety wybudował.
Zdając sobie sprawę z powagi sytuacji, komandor Kretes odważnie ruszył w stronę piecykowego akwalungu.
Odważnie? A może szanowny narrator sam by wreszcie coś zrobił konstruktywnego? Ech, szkoda gadać, raz kretu śmierć.
Jakiś czas później.
Jednym słowem, dziękuję ci, wuju, za tamtą cenną lekcję życia. Dzisiaj, stojąc w obliczu śmierci, zamykam oczy i wspominam, tak, wspominam tamto popołudnie na polu marchwi. Na polu marchwi mojej młodości, a gdy oczy otwieram, a tonę, matku, to koniec, hej! Właściwie to nie tonę.
Kretes rzeczywiście nie tonął, a akwalung działał bez zarzutu. Tym niemniej, drogie dzieci, lepiej nie próbujcie na koloniach powtórzyć wyczynu Kretesa.
Diesel zakręcił młynkiem ze wszystkich sił i oczom zebranych ukazał się wielki, okrągły dół z dziurą w środku. Niepozorny staw okazał się w rzeczywistości być...
Lejem! Lejem czasowym! No nie wierzę. Tu sobie jakieś kaczuchy pływają, a pod spodem prawdziwy lej czasowy. O! Le. No. Montuj. Tubę. B.
I tak oto dzielny pies Reksio zbudował wehikuł czasu.
Hej!
Oczywiście z pomocą Kretesa.
Słyszałem, że kończyliście. To dobrze, bo ja też. Oto mój najnowszy wynalazek. Pilot do obsługi wehikułu czasu. Siądźcie sobie wygodnie, a ja objaśnię wam, jak to działa.
Mięciutko.
Najpierw należy ustawić wehikuł w leju czasowym. Następnie ustawiamy odpowiednie współrzędne czasowe na pilocie.
Tutaj?
Nie, nie tutaj. Ten przycisk służy, jak tu nam właśnie zademonstrowałeś, do miniaturyzacji urządzenia, co by je można było nosić w kieszeni.
Serio?
No, wiecie już wszystko. Powodzenia!
Reksio ustawił wehikuł w leju czasowym.